Do naszego serca ponoć prowadzą dwie drogi. Jedna przez żołądek, a druga przez oczy. Jest takie, taka część naszego ciała, która jest mocno zaniedbana. A jeżeli przychodzimy po ciężkim dniu pracy, zmęczeni, ból głowy, może migrenowy, to pierwsze co dla relaksu zaczynamy sobie masować skronie, masować okolice oczu. No i właśnie o tym masażu chciałem porozmawiać. Mamy super patent, super rozwiązanie z firmy Medivon, ta, która nie lubi kompromisów, jeśli chodzi o jakość, i podaje Wam, przedstawia najlepsze e, światowe rozwiązania. Coś, co jest wspaniałą rzeczą nie tylko na prezent pod choinkę, dla każdego, no to właśnie masażer oczu. Mówiąc szczerze, niesamowita rzecz, bo zazwyczaj masażery dotyczą nóg, pleców, kręgosłupa i tak dalej, a to się okazuje, że ktoś wymyślił masażer do oczu. Włączając, zyskujecie kilka poziomów relaksu, a zaraz Wam też powiem o takim terapeutycznym e, oddziaływaniu. Zwiększymy tylko tutaj poziom i zaraz sami usłyszycie i zobaczycie, jak okulary zaczną wibrować. Ale słyszycie już na pewno muzykę. O, słychać? Słychać wibracje. Słuchajcie, jest tu kilka poziomów oddziaływania. Jest ciepły kompres. Co to oznacza? To oznacza, że część wokół oczu, części e, przyzatokowe będą rozgrzewane. To znaczy, że naczynia krwionośne zyskają na wielkości, przepływ krwi będzie lepszy, odżywienie będzie lepsze. Ale uwaga, jest też masaż, o właśnie, słychać, wibracyjny. I zakładając te okulary, a one mają jeszcze taki walor, że można zabrać ze sobą w podróż, będziecie oddziaływać na kilku poziomach. Będzie ten ciepły kompres, ciepło będzie przenoszone przez bardzo delikatne silikonowe e, wyściółki od wewnątrz. Będzie też e, akupunktura taka cieplna, masaż wibracyjny i do tego, jak słyszycie, muzyka, która sama w sobie ma charakter relaksujący. I teraz tak, przychodzicie sobie właśnie z pracy. Na wasze oczy, gdzie wy jesteście? Trochę tutaj widzę. Na wasze oczy oddziaływał dym papierosów, e, jakieś alergie może, smog, ale samo zmęczenie, duży czas, długi czas spędzony przed e, ekranem monitora, to niemalże teraz prawie każda praca. Czujecie ból, potrzebujecie właśnie i chwili relaksu, ale też potrzebujecie właśnie takiego prozdrowotnego, fizjoterapeutycznego oddziaływania. Włączacie po prostu jednym przyciskiem, a możecie tu ustawić i poziom ciepła, i poziom wibracji. Możecie włączyć lub też zmienić muzykę o, przyciskiem. I wtedy włączą się może zamiast ptaczków, włączą się jakieś strumyki.
O, teraz słyszę ptaszki. I macie tak, z jednej strony relaks, z drugiej strony masaż tej właśnie części ciała, e, za którą pierwszą się łapiecie w przypadku bólów migrenowych, generalnie bólu głowy. Można się położyć, o, i oddać się chwili relaksu. To jest taki błogostan, w który was wprowadzą właśnie te okulary. Teraz te wibracje, o, słychać bardziej. Więc słuchajcie, coś niespotykanego, coś, co można powiedzieć od niedawna jest dostępne na rynku. E, okulary, masażer e, do oczu. Kilka poziomów oddziaływania. Ciepło, czyli robicie sobie ciepły kompres, aby zwiększyć metabolizm komórek, metabolizm mięśni wokół oczu, ale też oddziaływać pozytywnie na e, zatoki. No, za chwilę to będzie jeszcze bardziej potrzebne z racji takiej, a nie innej pory roku. Macie relaksującą muzykę, wibracje. To wszystko wpływa, że ten masażer do oczu wprowadzi Was w niesamowity błogostan. Z jednej strony ten poziom relaksu, a z drugiej strony bardzo prozdrowotne oddziaływanie, bo nic gorszego jak spięta głowa, nic gorszego jak ból głowy. Z ilu rzeczy eliminuje właśnie nas taki stan, kiedy boli nas głowa. Tu możecie zrezygnować i dla wielu to będzie wręcz zauważalne. Mniej farmakologii na co dzień, jeśli chodzi o leczenie skutków. Tu macie nie tylko leczenie skutków, ale też oddziaływanie prozdrowotne. Być może ktoś ma zespół suchego oka. Też zwiększony metabolizm przemiany komórkowej wokół oczu, lepsze utlenienie komórek spowoduje, że właśnie mniej preparatów będziecie musieli stosować. Wasze oczy będą po prostu odżywione. Wasz duch będzie w błogostan wprowadzony. Więc można sobie tak chrapnąć na sofce leżąc, słuchając jeszcze do tego przyjemnej muzyki, która sama w sobie, niektórzy pewnie słuchają dla odprężenia, ma już ten walor właśnie relaksujący. Okulary, masażer, travel. Masażer do oczu. Jeszcze raz powiem, kompres cieplny, czyli możecie sobie wyregulować poziom ciepła tak, żeby rozgrzać tutaj część przyzatokową i wokół oczu. Możecie zmienić muzykę, do tego jeszcze masaż e, wibracyjny. To wszystko w jednym urządzeniu niwelującym bóle głowy, bóle migrenowe, poprawiające krążenie krwi. Może być urządzeniem, które na co dzień będziecie używać, może być wyjątkowym prezentem dla najbliższej, kochanej osoby.